Muszę powiedz.
U mnie masz baga, że masz jakąś... Za sobą masz takie, ciągniesz taką linię zieloną. Jak z tego jetpacka.
A to u mnie tak nie ma.
Bo ja mam słaby internet. Rybki będę łowić. Chłopie. Nie! Chłop!
A, sorry, moja wina była. Nie
Nie, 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 Miki.
Nie, gdzie?
miałem pompy.
Nie, Miki, nie, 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 nie mów tak nawet.
Nie gadaj tak nawet, nie gadaj tak nawet. Gdyby nie ty, Miki, to by nas dawno nie było.
Mama! Picia się otworzyć nie da.
Jaki jest plan, chłopaki?
Nie wiem, expo musisz zebrać jakoś. Skrzynki jakieś musisz znaleźć, żeby wiesz.